Dzisiaj sobie zagramy symulator polowania na skarby. Nie wiem, o co w tym chodzi, ale coś tam oglądałem takiego youtubera Wojana, pewnie większość z was zna. I ten Wojan nagrywał tą grę, ale już nie pamiętam, o co w tym chodziło. Jeziornik. Trzeba jeszcze trzymać. Tak, to się kopie. Fajnie. Fajnie, fajnie. Fajnie, wszystko fajnie. No to wykopiemy. Sekunda, ja to już mam. Teraz to wykopiemy. Będziemy mieć chyba fulla, nie? No to widzimy się, jak będzie fajnie. No to jesteśmy dalej. Mam 50 pieniążków i sobie kupię narzędzia. O nie, łopata jest za droga. No to zaraz będziemy przy sklepie. I... O nie, coś nie zadziałało. No to już mamy hajsiki, możemy kupić narzędzie. Mamy. Zobaczmy, jak to kopię. Ojej, już myślałam, że spadnę. No to widzimy się, jak dużo wykopię. Sekunda. To, co właśnie widzieliście, to kupowanie tych rzeczy, do łopatowania. No bo dostałem jakąś skrzynkę i miałem dużo rzeczy. Dużo długo kopałem.
I po prostu, no tyle. No w sumie to tyle odcinka. Jak ktoś będzie chciał jeszcze taki odcinek z tej serii, no to wpiszcie w komentarzach. A to tyle na dziś. Mam mocny plecak. No. I taki mocny grabież. I będziemy mogli więcej nagrywać, jak ktoś będzie chciał. Wpiszcie w komentarzach. A to tyle. Pa! Pa.